Cześć moi kochani, będziemy dzisiaj robić makijaż paletką z Morphe Jaclyn Hill a Volume dwa i już Wam ją pokazuję dla tych, co nie widzieli filmiku ze świąt. Tak wygląda paleta. Teraz pokażę Wam e, makijaż, który będę się inspirowała. Jestem ciekawa, czy taki wyjdzie, bo bardzo mi się podobał. Ale nie wiem, czy taki wyjdzie. E, wątpię, ponieważ nie mam takich umiejętności, ale się bardzo postaram, więc wierzcie we mnie. Generalnie tak, krem już nałożyłam na twarz. Zwiążę włosy, żeby mi nie wpadały. Jeszcze nałożę moją przecudną opaseczkę z kokardką. Tak, teraz już nie powinno nic mi wpaść. Dobrze, i zaczniemy od nałożenia bazy pod cienie, tej co mam z N Y X-a, z kalendarza świątecznego. I zaczniemy od koloru żółtego, tego co jest tutaj. W ogóle te cienie są bardzo mocno napigmentowane. Niestety widzę, że... O nie, widać w waszej kamerce, w kamerce to widać. Jakie są napigmentowane. Tutaj tylko u góry ten żółty nakładam. Tylko że niżej będzie pomarańczowy. Nałożymy tym samym pędzelkiem. Wybrałam ten pomarańczowy. Tym właśnie pomarańczowym będziemy to robili. O, widzicie, ten już bardziej widać. Dobrze. Kolejnym kolorem jest różowy. I myślę chyba nad tym różowym, bo ten mi się chyba najbardziej podoba z tych dwóch. Bo ten jest trochę za ciemny, ale ten myślę, że będzie ok.
Przepraszam Was, niestety tutaj mam lusterko i słabo w nim widzę. A na razie powiem Wam, że prezentuje się dobrze. Następnie nałożymy ciemny jakiś i do tego użyję już takiego pędzelka. I myślę, że to będzie ten ciemny bordowy, bo tak ten Next jest, uważam, że jest chyba idealny do tego. No dobra. I teraz, a, teraz będę używała kolejnej bazy pod cienie, tym razem z Golden Rose'a, moją ulubioną bazę, ponieważ ma taki bardzo ładny beżowy kolor i dzięki temu bardzo dobrze widać na nim brokatowe rzeczy, w sensie brokatowe cienie. E, I za to ją bardzo lubię. Nakładam ją trochę na rękę i robię odcięcie. Właśnie takie. Teraz z drugiej strony robię takie samo odcięcie. A to byli moi sąsiedzi. Coś tak uderzyli, że mój zegarek taki, wiecie, taki jak są stare, to tak dzwonią. Że jednak... I robię takie odcięcia. Widzicie tutaj dwa jasne. I następnie biorę płaski pędzelek. Ja najbardziej lubię płaskimi pędzelkami. I wybrałam ten złoty, ponieważ no ma... Ten, może za, ten jest może za gruby, może tym. Tak. Ten złoty jest e, naprawdę przepiękny. O, widzicie? Przecudnie się błyszczy. Teraz, moi kochani, nałożę podkład, a żeby tutaj to lepiej wyglądało. Następnie w kąciki, albo może teraz nałożę w kąciki. A plan, chciałabym nałożyć, przepraszam Was, że Was tyknę, ale muszę otworzyć szufladę. Chcę w kąciki nałożyć mój ulubiony pigment z Mio, z Contigo. To jest Pure Pigment. Tak wygląda.
No nie widać niestety. Zrobię Wam po prostu zbliżenie później na niego. Jest przepiękny, naprawdę. Tylko jeszcze muszę znaleźć jakiś pędzelek do niego. Widzę, że jest jeszcze. Dobra. Taki cieniusi zawsze. Używam tego cieniutkiego do niego. Będę go nakładać oczu, robiąc takie przeciągnięcie do tego złotego. Teraz Was, kochani, lekko przestawię, dlatego że chcę zrobić cieniutkie kreseczki. Niestety muszę mieć oparcie o łokieć, bo inaczej nie umiem robić kreseczek. Więc przestawię Was tak, żebyście mnie widzieli w moim małym lusterku, żebym mogła zrobić kreskę. Używam eyelinera z Golden Rose, natomiast szczoteczkę mam z wodoodpornego z Wibo. Wyszło generalnie dłuższe niż planowałam, ale już dobra. <laughs> Mogą być i takie. Generalnie raczej robię takie, że nie mają dzióbka. Tym razem wyszły z dzióbkiem, więc dobra, będą z dzióbkiem. Zawsze trochę ciekawiej. Coś nowego, powiedzmy. No dobra, kochani, teraz a, robię wykończenie totalne, yy, bo tak naprawdę mogłabym na tym filmik skończyć, ale ja nie lubię zostawiać w taki sposób. Więc zobaczycie, czego używam w sumie do, też do wykończeń e, makijażu, więc do konturowania e, najczęściej używam tej paletki, e, znaczy do konturowania. Właściwie używam z niej tylko i wyłącznie różu, bo mi się podoba. I wstrząsam, bo jest bardzo dużo się zawsze go nakłada. E, zawsze nakładam odrobinkę na policzki i trochę na nosek i na drugi policzek, dlatego że lubię ten taki efekt, jakby się miało rumieńce. W sensie ja mam zawsze rumieńce pod spodem, ale ja mam takie nieładne <laughs> rumieńce, a te są urocze. I teraz bronzer. Z bronzerem zawsze mam problem, bo albo mi wyjdzie, albo nie wyjdzie i albo wyglądam dobrze, albo wyglądam głupio. Mam nadzieję, że tym razem będę wyglądała dobrze. Teraz biorę duży pędzel, żeby to trochę wyblendować.
I mój ulubiony, ale mój ukochany dosłownie, rozświetlacz. Pędzel do tego rozświetlacza to jest Fenty Beauty. Jest najpiękniejszym rozświetlaczem, jaki znam po prostu. Co prawda trzeba go sporo nałożyć, przynajmniej u mnie, chociaż ludzie mówią, że zależy od skóry. Ale on jest jak taki milion gwiazdek po prostu na twarzy, jakbym ja go po prostu ubóstwiam. A ust chyba nie będę malowała. Może ewentualnie zaraz błyszczyk na nie nałożę. A jeszcze o jednym bardzo ważnej kwestii zapomniałam. O tuszu. Użyjemy mojego ulubionego z Rimmel Extra trzy D Lash. I maluję tylko górne rzęsy, dlatego że dolne mam bardzo długie i źle to wygląda, więc dolnych w ogóle nie maluję. Postaram się do Was. Kochani, tak się wszystko prezentuje. Bardzo mi się podoba. A niestety trochę się dotknęłam swoim własnym tuszem, no ale już trudno. <laughs> Więc tak. Kochani, ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam na mojego Instagrama, TikToka i do zasubskrybowania, żebyście byli na bieżąco i wciśnijcie oczywiście dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia o filmach. I pa pa!